Więcej, Nubek i Wojan. On zasługuje na coś więcej, on
Co?
Na co?
zasługuje, żeby żyć, żeby go naprawić.
Żyć? Ale to jak?
No.
Sam widziałeś, on wpadł do wody, a jak do, do wody, to on się psuje i zobacz, on ma iksy takie.
No właśnie. Już nie ma ratunku na niego.
No ni- niby tak, ale nie wiem, czy wiecie, ja jestem też w sumie naukowcem i wynalazcą, może bym spróbował, wiecie, no coś może spróbować zrobić i jakoś go
Tak. Co
Eee, ale
uratować.
takiego?
myślisz, że jakbyś go jakoś rozkręcił i wysuszył jego części, to by to zadziałało?
O ja, może do ryżu wyzłożymy go, bo
<laughs> To prawda.
Do ryżu!
ryż wysusza.
A,
Tak!
Tak.
Ej, dobra.
to wiecie, że to wcale nie działa, to nie, to nie się nie sprawdza, ale wiecie co, możemy spróbować
Jak to nie?
O!
coś z nim zrobić, ja go wezmę na ręce i zanieśmy go na Wojanowice.
Tak, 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 dobra. Bierzmy go na Wojanowice w takim razie i może uda nam się go naprawić. Słuchajcie, w sumie jeśli to jest robot i on jest teraz e, w środku cały zamknięty, to może faktycznie jakieś wysuszenie go jakąś suszarką, może nad ogniskiem go postawimy.
No. Na, na grzejnik go nawet położ. O właśnie ognisko!
Ej, to jest dobry, po dobry pomysł, musimy zrobić ognisko na Wojanowicach i go spróbować.
Ej, to jest dobry pomysł.
Że dobra, spójrzcie, jesteśmy już na Wojanowicach normalnie i, i, i teraz moglibyśmy w sumie go...
Ej, chłopaki, a może do lekarza go damy, do szpitala naszego?
Do lekarza?
Ej, to jest dobry pomysł.
No
No.
No, słuchajcie.
dobra, <laughs> jesteście troszkę dziwni, ale no dobra.
Przecież co robimy, kiedy e, ktoś z nas coś oberwie i jest, e, nie wiem, poturbowany?
No.
Do szpitala go zabieramy.
Wiadomo, że do, do szpitala, no tak.
Wiecie co, ja nigdy nie byłem z robotem u szpitala, ale w sumie możemy spróbować, tylko on jest taki ciężki, to tak może ty go weźmiesz teraz, co?
Mhm. Stary. Dobra, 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 ja go wezmę, chodź tu, chodź tu z nim, chodź, daj, daj mnie tego robcia.
O, oła, serio, jest bardzo ciężki, weź go na ręce.
O, dobra, super, elo, idziemy, ej, dobra, dobrze, że nam się udało pokonać tego szalonego, ale też trzeba przyznać, że nie pokonalibyśmy go, gdyby nie Wojanek,
<laughs> To
No to
mhm.
prawda, Wojanek i Robcio odegrali tutaj największą rolę, mam
prawda, no.
Serio. A Wojanek, widzowie, no cały czas, jak widzicie, jest i tutaj nam towarzyszy i my go mamy
wrażenie.
Ej.
cały czas razem z nami i... E, czekaj.
Ja też go tutaj mam. <laughs>
Zamknięte drzwi, e, maślana.
Chyba szpital jest zamknięty, nie, nieczynny o tej porze.
Czekaj, ja zniszczę te drzwi po prostu. Ej, co jest? Te drzwi są...
Ej, ale te są otwarte. Ha, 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 ha.
To dziwne, no dobra.
Dobra, i teraz musimy się przedostać tutaj.
Czekaj, ja tu muszę zniszczyć te miejsce.
Dawaj do szpitala i leczymy naszego biednego Robcia.
Dawaj, Tojtek, szybko, szybko.
Uważaj, bo on obrywa. Ej, czekaj, on obrywa. <gasps> Widzieliście to?
No co? Właśnie widziałem. Ej, może to jest jakiś znak, że coś jeszcze z nim jest w porządku.
Czekaj, patrz to. Patrz!
To on żyje jeszcze?
Obrywa!
O kurczę, blaska.
Dobra, Tojtek, to jest dziwne. Dawaj go szybko na dół, dawaj go na dół.
Ej! Chyba nawet główka mu się ruszyła. Dawajcie go na dół. Po, czekaj. E, o.
Dobra, zrzuć go nam na dół, o, a dobra.
Dobra, dobra, jest.
Lepiej go nie zrzucaj, zejdź nim bardzo powolutku.
Okej, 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 okej. I teraz szybciutko tutaj, uwaga.
O!
Eee, dobra, udało nam się.
Czekaj, ja go przestawię troszkę, żeby był lepiej widoczny.
Zobaczcie.
Może tutaj go postawię, o!
O, dobrze, dobrze, tak, oznaki życia musimy sprawdzać jakiekolwiek. Patrz, tutaj mamy regenerację i to jest prosto skierowane na, e, na niego. Dawajcie, strzelamy go do regeneracją. Raz.
Dawaj, Tojtek! Ej, chyba dostał!
Regeneracja, masty.
Nie, nie, czekaj, e, to wchłania?
To chyba nie zadziałało. Kurczę, blaszka, no co, co my możemy innego zrobić?
No nie, bo to na, na roboty to może nie działać tak dobrze jak na ludzi.
Ej!
E, no.
Wojtek, a co pomyślisz o tym, żeby dać mu na przykład wojanka multivitamina?
Uuu, dobrze.
Myślisz, że to będzie dobry pomysł, żeby mu go dać?
Najlepszy wojanek, słuchajcie, widzowie, spójrzcie zresztą, co się dzieje na Wojanowicach, jak wypijamy wojanki.
Wojanek najlepszy na wszystko jest.
Uwaga, uwaga, wypijmy wojanka i wow!
O, wow!
<laughs> Od razu lepiej, słuchajcie, od razu lepiej, wojanki dają moc.
Ale super!
I to wojanek multivitamina.
Wydaje mi się, że jak damy tego wojanka robocikowi, to może mu się polepszyć.
No jasne, ale wiesz co, mi teraz jest tak smutno, ja się chyba muszę napić wojanka, żeby mi poprawił się humorek. Dlatego słuchajcie, napijemy
O, to prawda.